Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ta osoba jest dla mnie? Czytanie jest dla mężczyzn i kobiet. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Królowa monet. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Królowa kielichów. Dołożę kartę. As kielichów. Dołożę kartę. Słońce. Dołożę kartę. Czwórka buław. Ojej, jaka petarda. Ładne karty. Dawno nie było takich kart. Na spodzie talii jest karta dwójka monet. I to może być tło czytania. To jest niezdecydowanie. To są wątpliwości, lekkomyślność. Sedno, królowa monet. Karta królowa monet przedstawia osobę, która działa celowo. Jest kochająca, wychowawcza, jest o wielkim sercu. Trochę jest wygodna, jest uczciwa. Posiada w sobie dużo dyscypliny, która potrafi ciężko pracować. To jest dobry czas pod względem finansów i pod względem uczuciowym. To jest bezpieczny czas. Ta osoba nie da się manipulować. To jest dobry człowiek, któremu z czystym sumieniem można zaufać. Nasze uczucie jest dobrze ugruntowane i pewne. Nareszcie nasze sprawy stabilizują się, ale trzeba zaprzestać krytykować. To jest osoba, która posłuży dobrą radą i pomocą. Żeby powstał związek, to musi być równowaga w pieniądzach i w uczuciach. Powinna być wolność w pieniądzach i w uczuciach. Ona powinna postawić na siebie, ale w tym wszystkim powinna uwzględnić partnera. I on powinien postawić na siebie, ale w tym wszystkim powinien uwzględnić partnerkę.
Co wychodzi naprzeciw? Dwójka kielichów. To są nieporozumienia, konflikty, konflikty, sprzeczka między przyjaciółmi, wycofanie się emocjonalne. To też jest brak wyczucia, niezdecydowanie. Tutaj jest nagłe zakochanie się, ale jedna ze strony nie ma zamkniętej przeszłości. I już na starcie powstał fuck up, błąd. Jeżeli jedna ze strony ma niezamkniętą przeszłość, nie złożyła hołdu dla swojej przeszłości, to nie wolno w taki związek wchodzić. Para powinna być gotowa, gotowa na siebie z czystym sumieniem. Wynik, odpowiedź, rada, królowa kielichów, as kielichów, słońce i czwórka buław. Tutaj jest zrozumienie własnych uczuć względem strony przeciwnej. To jest miłość. Z czystym sumieniem mówię, że tutaj jest prawdziwa miłość. Miłość duchowa i fizyczna. Rzadko mówię, że między parą jest miłość. Ale jakie karty, taka Klara. Jeszcze wrócę do dwójki kielichów. Jeżeli kobieta kobiecie odbije mężczyznę, to nie stworzysz z nim związku. Zrobienie sobie z nim dziecka nie spowoduje, że będziecie razem. To będzie dla ciebie porażka, życiowa porażka. Jeżeli chcesz mieć dziecko, to dziecko zrób sobie z dojrzałym mężczyzną. Oj, zeszłam z kursu, wracam na kurs. Tutaj uczucie będzie widziane jak na dłoni. Słońce jest męską energią, czyli on jest tobie po uszy zakochany. Tutaj też jest nawiązanie znajomości, które przyniosą korzyści. Należy czekać na dobre wiadomości. Korzystna będzie podróż w ciepłe kraje. Tutaj jest duży awans społeczny. Pojawi się dobra jakość życia. Również trzeba liczyć się z opóźnieniem czy z przeszkodami. Trzeba być otwartym, odblokować się, przełamać strach.
Przełamać obawy, pojednać się. Pojawi się szacunek między parą. Partner wyjdzie z poważnymi intencjami. Tutaj będzie udana praca nad relacją, wspólny wzrost, wspólny rozwój. Kochana osoba szybko dotrze do celu, do lokalizacji i nie zawaha się podjąć ważnych decyzji. To jest gracz, który jest gotowy podjąć ryzyko w imię swojej miłości oraz pojawi się chęć wzajemnego poznania się. Nie byłabym sobą, aby nie powiedzieć i trochę ostudzić emocje, ale trzeba dać sobie czas na poznanie się. I tego Wam życzę. Życzę Wam dużo zdrowia i miłości i szczęścia. Pozdrawiam, Klara Tarot. Oglądaj mnie po więcej. Jeżeli ten film Ci się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Napisz komentarz. Również zachęcam do oglądania i subskrybowania moich pozostałych kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.